Nano. Długo szukałem aplikacji, w której można coś robić we wnętrzu komórki, na przykład z D N A czy z organellami, i w końcu się chyba doczekałem, bo dwa miesiące czy trzy miesiące temu e, grupa wykładowców, e, specjalistów od V R-u ze Stanfordu wydała aplikację na wirtualną rzeczywistość Nano. I tutaj lecimy sobie wewnątrz syntetycznej komórki w ciele jednego z pacjentów i możemy robić dużo fajnych rzeczy. O, tutaj jest już jakiś stopień kolejnej rozgrywki, więc celem jest zbudowanie kolejnej mikrotubuli, która pozwoli nam na interakcję ze, ze środowiskiem zewnętrznym tej sztucznej komórki, ale pokażę wam, co tutaj można w ogóle robić, o ile zaraz nas jakieś wirusy nie rozwalą, no ale spróbujmy, może, e, może poczeka, zanim akcja poczeka, zanim zbudujemy tą mikrotubulę. Dobra, co możemy tutaj robić? Mamy tutaj jądro komórki, tam w środku widać spakowane D N A. E, zajdziemy tam za, za jakiś czas, pokażę wam, co jest w środku. I tutaj oprócz tego jądra mamy rybosomy, za pomocą których możemy wytworzyć białka. Robimy to w ten sposób, że tutaj mamy taki panel. Na początku rozgrywki on jest uboższy, ale tu już trochę grałem. Można zbudować różnego rodzaju e, białka. Na przykład weźmiemy, e, tutaj mamy m R N A, wrzucamy do rybosomu, robimy transkrypcję. Produkuje nam to białko. Robimy sobie tutaj w ciału, w, w ciele Golgiego, e, opakowujemy to, te, te białko i mamy je w pełni użyteczne. Ale pierwszą sprawą jest dostarczenie całemu temu organizmowi energii, którą uzyskujemy tutaj z glukozy, którą musimy sobie przerobić i wrzucamy ją do środka mitochondrium. W tej grze e, podstawą jest zabezpieczenie sobie energii, a drugą rzeczą, którą musimy sobie zabezpieczyć, jest za pomocą lizy, czyli organelli rozkładającej nam cząsteczki, zapewnienie sobie kwasów nukleinowych, z których sobie budujemy właśnie te tutaj białka. No czyli nie mówiąc dużo, robimy sobie za kod D N A, który automatycznie robi to w komórce, a my to tutaj robimy ręcznie. I no, te procesy są o tyle ciekawe, że stanowią świetną bazę dla edukacji ludzi, którzy chcą się uczyć trochę sprawniej niż z książek. Mogą dotknąć tutaj różnych rzeczy i zapamiętać na tyle, żeby sobie potem po latach przypomnieć, jak to wszystko jest zorganizowane, a zwłaszcza w takich przypadkach, gdy Z wirtualną rzeczywistością mamy do czynienia po raz pierwszy, więc te wszystkie czynności, które to robimy w jądrze komórkowym, z budowaniem różnych e, narzędzi obronnych przeciw wirusom, tu proszę nam się znowu zbudowało białko, tym razem e, defensyny, którą sobie obrabiamy, tutaj wrzucamy do ciała Golgiego i wychodzi nam w pełni funkcjonalne białko, którym sobie potem niszczymy wirusy ręcznie, czy, czy rzucając. To oczywiście jest trochę wszystko science fiction razem z podstawą tej gry, czyli z wirusem Pandorą, który atakuje cały świat, wszystkich zniszczy i jest tego wielki problem, są lockdowny i tak dalej. Oczywiście jest to bzdura, bo nie bierze pod uwagę skomplikowania doskonałości tych lat, miliardów, milionów, zależy jak spojrzymy na to, rozwoju naszego układu immunologicznego, który sobie z takimi rzeczami generalnie radzi, jeżeli mówimy o skali naszego gatunku, czyli ludzkości, jest nas tu dziewięć miliardów, czyli nie ma czegoś takiego jak zagrożenie, które zniszczy wszystkich, czy nawet większość, czy nawet na skalę miliardową. No dobra. To tyle dygresji, na razie nas tu nie, nie zaatakowało. Mogłem wam pokazać co nieco. No, jest to świetne, przynajmniej na, na początek, a jeżeli chodzi o rozgrywkę, to niestety no, mamy tutaj potem już totalną muckę, ale jako narzędzie edukacyjne wydaje mi się, że to jest bardzo dobre rozwiązanie.
I tutaj jeszcze Wam pokażę, jak wchodzimy do wnętrza, do jądra komórki. Tutaj mamy naokoło D N A, a tutaj już rozdzielono łańcuch D N A i na nim musimy zbudować, dopasowując elementy M R N A, czyli robimy transkrypcję, a potem będziemy robić translację, czyli z tych, z tego M R N A będziemy sobie układać kodony czy triplety, które będą nam kodować aminokwasy. Ale to zaraz zobaczycie, ja to już nie będę robił więcej narracji, a pod koniec jeszcze tego materiału zobaczycie stanowisko dowodzenia, bazę danych, patogenów i białek, które mieliśmy okazję zbudować, patogenów, z którymi mieliśmy okazję walczyć, no i bazę naszych pacjentów, których wyleczyliśmy. I to na tyle, zostawiam Was z rozgrywką. To jest akurat trochę medytacyjne dopasowanie, które trochę trwa. A zapraszam do obejrzenia. Z mojej strony głosowa to na tyle. Dziękuję za uwagę. Pozdrawiam i do usłyszenia. Do zobaczenia.
Sweet, you made a swarm signal protein. This will be a great defensive weapon against pathogens. Swarm signal, just like Mac Attack, needs a delivery protein to send it out of the cell.
Load your swarm signal on a delivery protein.
Amino acids low. Amino acids low.
Nice! You stunned them. That should buy you some more time before they invade. Viruses are smaller than bacteria and parasites. That means Lisa can eat a few of them before her recycler needs replacing.
Amino acids low. Amino acids low.
Heads up, virus on the nucleus.
Energy low. Energy low.
Amino acids low. Scanning Pandora gene fragment.
At this point, I think there's very few infections that could make it past you. Check out the V Z virus entry in the Codex to learn more about this new pathogen type.
Take off the nanodrone headset.
Hey, the good news is our genome sequence is progressing rapidly, but the bad news, it seems like we're not quite fast enough. Two of our engineers on this side got the virus. So it's down to just me and one other researcher to develop this Pandora weapon. We're over halfway there, but the sooner we can get these last few fragments, the better. I'm gonna be a little sparse over the intercom in the next few patients. I'll still be monitoring you, don't worry. I just gotta pick up some slack on this side. Oliver is injected and ready. We're going into this kid's heart. Brutal.
All right, locked onto your position in Oliver's heart. He's young and strong, so I'm expecting an extreme infection for him to be as sick as he is. Let's upgrade the cell again so we can take on more hits if need be. Turning on another microtubule drop spot. We'll need two structurals to get it going.